Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, jest ósma czterdzieści trzy czasu polskiego, jest sobota siedemnastego września. Będziemy dzisiaj zastanawiać się nad tym, w którym kierunku Bitcoin może się udać w ciągu najbliższych dni, ponieważ przed nami jest wydarzenie Fedu i ogłoszenie wysokości stóp procentowych już dwudziestego pierwszego września, czyli za kilka dni. Dodatkowo zobaczymy, jak Ethereum zachowało się po merge, jak cena Ethereum się zachowała, jakie były predykcje i jak zachowało się również Ethereum Classic i jak może się zachować w stosunku do tego hash rate'u, który bardzo mocno podrósł w ciągu ostatnich dni. Dodatkowo Cardano. Cardano będzie mieć przecież Vasil Fork, czyli fork, który przyspieszy transakcje na Cardano, zwiększy jego przepustowość. W związku z tym też tutaj może być reakcja tego łańcucha bloków. Kolejny coin, który może reagować, a w zasadzie już reaguje, to jest Atom. Atom Cosmos, który będzie miał także wydarzenie Lambda Upgrade już trzydziestego września. I też pod to wydarzenie widać, że tutaj traderzy i spekulanci obstawiają na wzrosty i być może właśnie tuż przed albo w trakcie wyda-, tego wydarzenia pojawią się jakieś spadki. Oczywiście o tym będziemy mówić. Dodatkowo Monero oraz inne coiny prywatne, które niedawno zostały ogłoszone, że będą delistowane z giełdy Huobi, czyli jedenastej największej giełdy na świecie. Coiny prywatne takie jak Dash, Decred, Firo, Monero, Verge, Zcash, Zen i Z E C i Zen będą delistowane. Jak on, jak to może wpłynąć na ich cenę? Też się zastanowimy. Oczywiście wbijajcie na kanały na Telegramie, ponieważ tutaj na tych kanałach na Telegramie robimy live streamy, rozmawiamy ze sobą na temat tego, co może się wydarzyć na rynku i tutaj dużo więcej informacji przypływa niż na tych filmach. No i oczywiście dane on-chain, e, będziemy analizować, jak one mogą wpłynąć na cenę i czy one mówią nam w tym momencie coś na spadki, czy bardziej coś prowzrostowego. Bitcoin na ten moment kosztuje dziewiętnaście tysięcy osiemset. Oczywiście, e, jeszcze dodatkowo na samym końcu dodam, jest praca, możliwość współpracy z Max Data App jako I T oraz jako analityk rynku kryptowalut. Jeżeli jesteś użytkownikiem Lifetime Tier trzy, jeżeli jesteś komunikatywny, chcesz regularnie prowadzić live streamy na Max Data App, dodatkowo jeżeli chcesz współpracować z influencerami międzynarodowymi i tak dalej, i tak dalej, to odezwij się koniecznie do Max Data Crypto na Telegramie, bo tutaj jest współpraca możliwa. I oczywiście pamiętajcie, zanim zaczniemy, to nie są porady inwestycyjne. Ok, także co może się zadziać w ciągu najbliższych dniach na Bitcoinie, na tych coinach, będziemy to teraz analizować. I zwróćcie teraz uwagę, co my tutaj mamy. Mamy S P pięćset na samym dole. Ja wezmę pełny ekran.
Wyłączę tego Bitcoina i na różowo, na fioletowo mamy indeks Bitcoina w stosunku do S P pięćset. Ok, widzicie ratio Bitcoina w stosunku do S P pięćset. Poniżej mamy S P pięćset, które jest od jakiegoś czasu bardzo mocno spadkowe. Spadamy również i w tym punkcie, no nie dziwić się można w związku z tym, że Bitcoin na to S P pięćset reaguje, ale na co reagują rynki, na co reaguje Nasdaq, S P pięćset, Dow Jones? Rynki generalnie reagują na ogłoszenia Fedu, czyli największej gospodarki Stanów Zjednoczonych. I tutaj będzie ogłaszane po raz kolejny podnoszenie stóp procentowych i od tego, o ile te stopy procentowe będą podnoszone dwudziestego pierwszego września, będzie zależało to, jak zareagują rynki, innymi słowy również to, jak zareaguje Bitcoin. Ponieważ jeżeli Fed ogłosi, że stopy procentowe pójdą tylko o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, wtedy rynki być może zareagują z oddechem, być może zareagują z ulgą. To jest moja opinia, to jest moje prywatne zdanie, że tak może być, natomiast być może rynki zareagują oddechem. Natomiast jeżeli, e, ta stopa procentowa miałaby być podniesiona o więcej niż siedemdziesiąt pięć setnych procenta, wtedy rynki prawdopodobnie zareagują spadkowo. Zwróćcie teraz uwagę, co się dzieje. Rynki już reagują spadkowo od tych kilku dni po tym, jak to C P I w Stanach Zjednoczonych zostało ogłoszone wyższe niż się spodziewano. W związku z tym ceny zaczęły dynamicznie i gwałtownie spadać. Ceny kryptowalut, ceny rynków akcji zaczęły spadać, ludzie się zaczęli wyprzedawać, spodziewając się tego, że te stopy procentowe dwudziestego pierwszego września mogą być podniesione o więcej jednak być może niż zakładano wcześniej, a w związku z tym teraz już to rynek wycenia. I teraz te spadki są właśnie być może pod to wydarzenie. Takie jest moje zdanie. Ja będę czekać teraz na to wydarzenie, dwudziesty pierwszy. Do tego czasu nic nie robię i tuż przed wydarzeniem, być może jeżeli Bitcoin nadal będzie tutaj w kierunku, w kanale spadkowym, być może wtedy będę zajmować pozycję na Bitcoina i być może wtedy będę obstawiać ewentualne odwrócenie trendu. Ale to będzie zależało od tego, jak Bitcoin wcześniej będzie reagować, bo jeżeli też Bitcoin wcześniej tutaj zareaguje mocno wzrostowo, to się zastanowię i zastanowię się mocno nad tym, że jednak to ogłoszenie tutaj tego Fedu może być na spadki. Natomiast jeżeli tutaj wcześniej Bitcoin już to wyceni, jeżeli rynek już to wyceni, to wtedy wezmę pod uwagę, że być może po ogłoszeniu na przykład zero przecinek siedemdziesiąt pięć, jeżeli będzie dobrze, to wtedy rynek odreaguje. Więc tak ja będę pod to grać. Oczywiście pamiętajcie, ja też bardzo dynamicznie jestem w stanie zmieniać swoje zdanie w zależności od tego, co widzę na danych. Kolejna informacja Ethereum. Ethereum miało merge dwa dni temu. Zwróćcie uwagę, jak pięknie cena zareagowała. Najpierw wzrosty, tuż przed finalne wzrosty, mówimy tuż przed samym merge'em, na dwa dni przed merge'em, natomiast po merge'u, w momencie merge'u największe wzrosty, natomiast teraz już spadki rzędu dziesięć procent w stosunku do Bitcoina, nawet jedenaście procent w stosunku do Bitcoina, czyli tak jak obstawialiśmy na tych filmach, tak jak obstawialiśmy na live'ach. Kolejna informacja Ethereum Classic. Zwróćcie uwagę, Ethereum Classic, Classic wzrosło o dwieście procent ponad w stosunku do dolara w ciągu ostatnich dwóch miesięcy, czyli od tego momentu, gdzie tutaj Vitalik Buterin ogłosił datę merge'a Ethereum na, e, na Proof of Stake. I od tego czasu Ethereum Classic zyskało bardzo, bardzo dużo, z tego względu, że ludzie wierzyli, że Ethereum będzie rosnąć, z tego względu, że będzie na nim coraz większe zabezpieczenie sieci, ponieważ coraz większy hashrate będzie finalnie przepływał na sieć Ethereum Classic. Pomimo tego, że tutaj nic wielkiego się nie zadziało, to zwróćcie uwagę, hashrate wzrósł z, ze średniej na poziomie trzech, dwudziestu, y, po, potem dwudziestu terahaszy do aż siedemdziesięciu, do aż dwustu, dwustu, tak, dwustu, trzystu terahaszy na sekundę. W związku z tym wielo, wielokrotny wzrost, dziesięciokrotny nawet bym powiedział, przyrost zabezpieczenia sieci. W związku z tym teraz, zwróćcie uwagę, ten, to zabezpieczenie już spada i być może teraz za-, zacznie rynek to wyceniać na nowo, czyli rynek grał pod pewnego rodzaju wydarzenie, wydarzenie, mianowicie przejście mocy obliczeniowej z Ethereum na Ethereum Classic. Tutaj Ethereum Classic zrobiło bardzo, bardzo duży wzrost, w związku z tym być może teraz Ethereum Classic zacznie odreagowywać i tutaj od tego merge'a również ta cena zacznie gdzieś lecieć w dół. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a jeżeli się ze mną nie zgadzacie i macie do tego prawo, to napiszcie dlaczego i ja chętnie tutaj wdam się z wami w polemikę po to, żeby wymienić swoje poglądy. Kolejna informacja Cardano. Zwróćcie uwagę, Cardano będzie miało Vasil Fork. Vasil Fork, czyli fork, który został nazwany od jednego z deweloperów Vasila Dabowa i fork ten ma na celu zwiększyć przepustowość sieci i obniżenie kosztów transakcyjnych. Czyli ten fork będzie już dwudziestego drugiego września, czyli także niebawem, za kilka dni. Zwróćmy teraz uwagę, jak Cardano reagowało w stosunku do Bitcoina w ciągu ostatnich miesięcy i ten fork był przekładany przez wiele e, tygodni, on był przekładany. Tutaj również był przełożony. Ja obstawiam, że ten wzrost Cardano w stosunku do Bitcoina mógł być spowodowany właśnie tym że inwestorzy myśleli, że ten fork będzie miał miejsce gdzieś tutaj, z tego co pamiętam. Chyba tak to właśnie wyglądało. Natomiast później został przełożony, czyli rynek też już widzę to w pewien sposób mógł wycenić. Tutaj wzrosty na poziomie pięćdziesiąt procent w stosunku do Bitcoina były. Pytanie teraz, czy po samym Vasil Forku rynek przypadkiem znowu nie wyceni tego, ta, ta pompa, po prostu ta pompa na Cardano nie spadnie, te emocje nie spadną i nie zacznie się zbieranie ewentualnych profitów, no a ewentualnie później powolne, powolne wzrosty. Dajcie znać oczywiście, co o tym sądzicie. Widzicie, jakie jest moje zdanie, widzicie, jaką ja mam do tego strategię. Ja obstawiam raczej wydarzenia przed, staram się szukać ich na długo, długo przed, po to, żeby móc ewentualnie na tym zyskiwać. Kolejne wydarzenie, Kosmos. Kosmos dwudziestego, trzydziestego września będzie miał upgrade, Lambda Upgrade. Tutaj jest cały opis tego upgrade'u, na czym on będzie polegać. Między innymi zwiększy bezpieczeństwo sieci, z tego co widzę. Ok. W związku z tym, w związku z tym, że Atom będzie miał taki upgrade, zwróćcie uwagę również tutaj sto pięćdziesiąt procent wzrostów w stosunku do dolara w ciągu ostatnich kilku tygodni. Czyli bardzo duże wzrosty. Teraz obstawiam następujące scenariusze. Być może jeszcze ta społeczność będzie grała pod ten upgrade i jeżeli tutaj rzeczywiście będzie grać pod ten upgrade, jeżeli w trakcie i, i tuż przed samym upgrade'em pojawią się jeszcze wzrosty, nie będzie spadków, tylko będą cały czas kontynuowane wzrosty, ja być może będę szukał jakiejś pozycji w atomie spadkowych. Być może będę szukał jakiegoś takiego wejścia na spadki, aczkolwiek jeżeli, jeżeli to będę robić, to raczej nie na dźwigni, ewentualnie na jakichś tokenach lewarowanych, ale bardzo, bardzo małym kapitałem, może maksymalnie pięć procent kapitału. Natomiast to też pamiętajcie, to są takie moje spekulacje, gdzieś tak sobie to obstawiam. Jeżeli taki scenariusz się sprawdzi, jeżeli taki scenariusz na, natomiast się nie sprawdzi i tutaj Atom przed tym e, upgrade'em będzie jednak lecieć w dół, no to wtedy raczej tutaj nie będę pozycji zajmować i nie będę ryzykować. I też ważne będzie to, jak Atom będzie wyglądać w stosunku do, w stosunku do e, Bitcoina. Wejdźmy jeszcze na Atom, Atom B T C i sprawdźmy, jak on wygląda w stosunku do Bitcoina, bo to tutaj, tutaj też jest kluczowe. I zwróćcie uwagę, w stosunku do Bitcoina pięknie rośnie. Więc dla mnie istotne jest to, żeby rósł w stosunku do Bitcoina przede wszystkim, tuż przed tym wydarzeniem jeszcze. I na razie te wzrosty są bardzo i to bardzo duże, rzędu sto dziewięćdziesiąt procent w ciągu ostatnich kilku, dwóch miesięcy. Ok, jedziemy dalej.
Huobi. Huobi i tokeny prywatne. Tutaj je wcześniej wymieniałem, to jest między innymi Dash, Monero przede wszystkim. Tu była informacja podana o tym, że Huobi będzie delistować te tokeny. Będą ich je delistować dziewiętnastego września. dziewiętnastego września to już jest za dwa dni. Za dwa dni giełda Huobi, czyli jedenasta największa giełda na świecie, przestanie listować tokeny prywatne, a w związku z tym stracą one wolumen. Te tokeny będą musiały albo przepłynąć na inne giełdy, albo na portfele prywatne. Ludzie, którzy wcześniej mieli dostęp z giełdy Huobi do tych tokenów, już przestaną mieć do nich dostęp, wolumen może na tych tokenach spaść. Pytanie jest, czy tutaj obstawiamy tego dziewiętnastego ewentualne spadki na tych tokenach, czy też nie. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy tutaj obstawiacie odreagowanie ceny w dół ze względu na to właśnie, że te tokeny stracą część wolumenu. Kolejna informacja. Kolejna informacja to jest z kanału jeden jeden, tutaj na Telegramie. Robimy live streamy regularnie. Robimy je i dyskutujemy na temat rynku, także wbijajcie koniecznie, ponieważ tutaj można się bardzo wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć na temat rynku, na temat potencjalnych wydarzeń i tego, co się może dziać. Kolejna informacja to są dane on-chain. Zwróćcie uwagę, na danych on-chain w zasadzie nie ma spektakularnych zmian w ciągu ostatnich dni. Przejdźmy na interwał piętnastominutowy i sprawdźmy, co tutaj się dzieje. Widzieliśmy oczywiście spadki. Widzieliśmy spadki Bitcoina, natomiast te spadki ja cały czas mówiłem i cały czas powtarzałem od czasu, kiedy to C P I było podniesione. I że ja czekam, że czekam, aż tutaj jeszcze ten rynek zacznie to wyceniać, aż jeszcze będzie następna fala spadkowa. Obstawiam, że te spadki mogą jeszcze się gdzieś pogłębić właśnie ze względu na to, że to C P I raz tutaj wyprzedali się ci co bardziej świadomi inwestorzy, natomiast za chwilę mogą się zacząć wyprzedawać ci, którzy dopiero teraz dowiedzą się, na czym to polega, czyli to ewentualne, to, że ewentualnie te stopy procentowe mogą być wyższe niż zakładano. W związku z tym tak to wygląda na tym wykresie. Tutaj widzicie też skup, e, hodlerów, ho-, skup, przepraszam, inwestorów na Binance oraz ich, e, na Coinbase oraz wyprzedaże inwestorów na Binance. Bardzo ładnie ten wskaźnik wyprzedaży inwestorów na Binance też tutaj koreluje z pote-, lokalnymi szczytami tej ceny. Także też fajnie pod ten wskaźnik C B R na maxdata app, który jest dostępny na Tier trzy, można grać. Ok, i teraz przechodzimy na, e, Nupla. Zwróćcie uwagę, co widzimy tutaj na Nuplu. Na Nuplu widzimy mianowicie takie momenty również, gdzie ten Nupl wybija te najniższe poziomy, najniższe poziomy, najniższe poziomy, najniższe poziomy, najniższe poziomy i w tym punkcie. No i teraz jest pytanie, czy w związku z tym, że jesteśmy po raz kolejny na tych najniższych poziomach, to czy za parę miesięcy to będzie określane jako bardzo dobry moment pod akumulację.
Oczywiście mówię za parę miesięcy, z tego względu, że tak należy traktować nupla. Nupl jest to wskaźnik, który dobrze do tej pory pokazywał lokalne dołki, przepraszam, nawet nie lokalne dołki, ale takie generalne dołki, natomiast w takich interwałach miesięcznych. Ok, i na ten moment to by było wszystko. Przypominam, praca I T oraz praca dla analityków rynku kryptowalut. Odez-, odzywajcie się, to nie były porady inwestycyjne. Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, piszcie w komentarzach, a ja będę odpisywać, jeżeli uważacie, że można to rozegrać inaczej. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Hej!